Hej kochani, zapraszam Was dzisiaj na test maskary marki Too Faced Better Than Sex. Jest to maskara, którą Wam pokazywałam w haulu i jestem bardzo ciekawa tego, jaki będzie dawać efekt na rzęsach. Jedyne co wiem na temat tej maskary to to, że podobno daje świetny efekt, ale niesamowicie się osypuje w ciągu dnia, więc dzisiaj to razem przetestujemy. Ja oczywiście tej maskary jeszcze nie używałam, jest to dla mnie pierwsza styczność, więc myślę, że mogę być zaskoczona jej działaniem. Zobaczymy. Better Than Sex Mascara. Przepiękne ma to opakowanie, jest w ogóle taka bardzo ciężka, porównując do innych, na przykład drogeryjnych maskar. I tutaj w opakowaniu jeszcze w środku jest instrukcja, zaraz zobaczymy, czy jest tu coś ważnego, czy po prostu tylko informacje na temat maskary. Tutaj jaki ma dawać efekt i tak dalej, i tak dalej. Taka długa instrukcja obsługi. Ale samo opakowanie naprawdę takie ciężkie, bardzo porządnie wykonane. No i widać, że jest to droższa maskara, a nie taka, wiecie, zwykła drogeryjna. Przybliżyłam się do Was, kochani. Otwieramy. Jestem bardzo ciekawa, jaką ma szczotę i jaki będzie dawać efekt. Mamy coś takiego. O, przepięknie aparat w końcu użył fokusa <laughs> tak jak powinien, bo czasami chcę Wam coś pokazać, a aparat nie współpracuje. Zwykła klepsydra, jest to taka mm, tradycyjna szczoteczka włosiasta, jak ja to nazywam. Dobra, zabieram się za malowanie, jestem bardzo ciekawa. Jeśli chodzi o moje oczy, nie robiłam dzisiaj specjalnie żadnego jakiegoś fikuśnego makijażu, po to, żeby w ciągu dnia móc normalnie zobaczyć, jak maskara wygląda, żeby mi cienie nie przeszkadzały i tak dalej, tylko mam jasną bazę, jest to cień Hour by Hour, tak mi się wydaje, z palety N-Taupe z Zoeva, więc na tym tle jasnym będzie wszystko ewidentnie widać. No i zabieram się za tuszowanie. Bardzo ładnie rozdzieliła rzęsy ta maskara, a byłam pewna, że może bardziej sklejać, bo ta szczota jest naprawdę gigantyczna. Lubię duże szczotki, ale tutaj bałam się, że trochę się, wiecie, wybrudzę i rzeczywiście to oko wyszło mi słabiej. Trochę na linii yy, nad rzęsami się wybrudziłam. Zaraz sobie to muszę wszystko doczyścić. W każdym razie efekt mi się niesamowicie podoba, taki bardzo naturalny, przepięknie wydłuża ta maskara rzęsy, ładnie właśnie je rozdziela. Jest taka mega czarna, co też jest dla mnie bardzo, bardzo dużym plusem, bo niektóre maskary mimo że czarne wychodzą takie dosyć blade na rzęsach, a ta wyszła naprawdę ładnie. Podoba mi się. Muszę sobie właśnie po, troszeczkę wyczyścić, mm, szczególnie to lewe oko, to mi zawsze słabiej wychodzi, natomiast prawe wyszło w porządku.
Więc jak na razie bardzo mi się podoba. Taki naturalny efekt przy jednej warstwie, natomiast tak jak mówię, rzęsy przepięknie rozdzielone, wydłużone. Ja mam bardzo ostatnio krótkie rzęsy, nie wiem dlaczego. Mm, a niesamowicie ładnie ta maskara wydłużyła mi rzęsy, więc na razie mi się podoba. Zobaczymy w ciągu dnia, jak ona się będzie sprawować, czy rzeczywiście się osypie. Mamy godzinę, już Wam pokazuję, dziesiąta trzynaście. O, widzicie? Jest, dziesiąta trzynaście, więc odezwę się do Was, myślę, że późnym wieczorem. Zobaczymy, jak będę mieć czas, natomiast odezwę się za bardzo długich kilka godzin do Was i podsumujemy sobie, jaki powinna dawać efekt, jaki dała efekt, no i oczywiście jak w ciągu dnia się ta maskara zachowała. Jak na razie jestem na, na tak. Kochane, wracam do Was z podsumowaniem maskary. Jest godzina dziewiętnasta trzydzieści siedem, więc test dzisiaj <laughs> naprawdę bardzo, bardzo długi. I powiem, że, powiem Wam, że tusz się trzyma świetnie, naprawdę świetnie, ale wezmę sobie bliżej lusterko. O. Yy, ale zauważyłam, że bardzo takie wręcz prawie niewidoczne takie czarne kropki zrobiły mi się pod lewym okiem. Pod prawym jest wszystko, wiecie, idealnie. Lewe naprawdę bardzo, bardzo takie nie, wręcz prawie niewidoczne kropeczki, ale coś tam się osypało i że ten test mi po prostu nie daje, powiem Wam szczerze, spokoju, bo jestem bardzo ciekawa, czy rzeczywiście się ten tusz osypuje. Stwierdziłam, że przeciągniemy ten test na dwa dni, czyli dzisiaj jedna warstwa, rzęsy takie bardzo naturalne i jest naprawdę po tylu godzinach z tym tuszem naprawdę super. Dosłownie o drobiazgi mogłabym się doczepić, ale to takie naprawdę pici, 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 strasznie mało. Więc e, odzywam się do Was jutro. Jutro zrobimy sobie test e, jeszcze raz tej maskary, ale zrobię sobie już taki mocniejszy efekt na rzęsach. Nałożę, myślę, z dwie warstwy tego tuszu, żeby jeszcze bardziej te oczy były widoczne. I znowu po paru godzinach zobaczymy, jak przy kilku, może nie przy kilku, ale przy dwóch, trzech warstwach ten tusz wygląda i czy przy takiej ilości będzie się, wiecie, osypywać. Jak na razie jest spoko, ale zobaczymy jutro, więc odzywam się do Was jutro z samego rana i przetestujemy sobie jeszcze raz ten tusz. Ok, kochani, drugi dzień testu, rzęsy mam pomalowane. Tym razem nałożyłam dwie warstwy maskary i zdecydowanie efekt mi się jeszcze bardziej podoba niż wczoraj. Rzęsy są zdecydowanie grubsze, przez co wydaje się, że są takie zagęszczone, że jest ich więcej. Zdecydowanie trudniej jest tą maskarą przy drugiej warstwie rozczesać je.
Mam wrażenie, że gdzieniegdzie moje rzęsy są pozlepiane. Nie jest to niemożliwe, da się ją rozczesać, ale trzeba tą szczoteczką, wiecie, troszeczkę bardziej popracować. Zdecydowanie lew-, lewe oko podoba mi się bardziej, ładnie mi się udało te rzęsy rozczesać niż przy oku prawym. Troszkę się oczywiście ubrudziłam, bo rzeczywiście ta szczotka jest dosyć taka, wiecie, dosyć spora, więc zaraz sobie wszystko, gdzie tam delikatnie wyjechałam, poprawię sobie. Więc zobaczymy przy dwóch warstwach, czy po kilku godzinach, czy też po całym dniu zacznie się coś dziać, dziać pod okiem, czy coś zacznie się osypywać. Przy jednej warstwie ona daje tak naturalny i delikatny efekt, że, no tak jak mówię, prawie nic się nie działo. Dosłownie jakieś minimalne kropeczki, tak jakby, wiecie, jakbyście kuły mm, igłą, takie małe kropki zostały pod okiem. Trzeba było się bardzo, bardzo przypatrzyć, żeby to zauważyć. Natomiast zobaczymy, czy przy dwóch warstwach, gdzie tego tuszu na rzęsach jest więcej, czy tym razem się coś zadzieje. Jestem bardzo ciekawa, więc uciekam i zobaczymy po kilku godzinach, jak ta maskara wygląda właśnie na oczach i czy pod oczami się coś zadziało. Wracam, kochane, do Was z podsumowaniem dwudniowym maskary. Jest godzina dziewiętnasta dziewiętnaście. Cały dzień miałam tą maskarę dzisiaj na oczach. I mam dziwne jakieś takie uczucia, z tego względu, że tyle osób mówi, że ta maskara się niesamowicie osypuje, że jest rewelacyjna, że daje świetny efekt, tylko nie mogą te osoby przeżyć tego, że ona się tak osypuje, że to widać, że ona robi trochę taką pandę pod oczami, że po prostu jesteście czarniejszy tutaj pod oczami i tak dalej. I dziwi mnie to trochę z tego względu, że ja nic takiego nie zauważyłam. Może nie, że nic takiego, bo delikatne, ale dosłownie malutkie kropeczki pojawiły się wczoraj. Dzisiaj natomiast nie widzę kompletnie nic. Dosłownie. Maskara, tak jak ją nałożyłam rano, tak się teraz dalej trzyma. Mam nałożone tylko dwie warstwy, więc nie wiem, może jakbym nałożyła dziesięć, to może <laughs> rzeczywiście ta maskara zaczęłaby się osypywać. No ale przy dwóch warstwach, gdzie te rzęsy naprawdę są takie fajne, giętkie, takie naturalne, są troszkę posklejane, to prawda. Ale tak naprawdę te rzęsy naprawdę moim zdaniem wyglądają bardzo dobrze, nic się nie osypało dzisiaj jakoś specjalnie. Zresztą same zobaczycie, przybliżę Wam się i, i możecie same zerknąć. Ok. Mam coś tutaj? No nie mam nic. Tak jak przejadę, trochę mi tylko maskary zostało na palcu. Niewiele, nawet w kamerze tego teraz nie widać. O, zobaczcie, drugie oko. Przed chwilą się maznęłam. Jak tak się zrobi, to trochę takich jakby, no grudek gdzieniegdzie może odchodzi od tych rzęs i się gdzieś tutaj na górze osadzać, natomiast tak, no nie osypywało się nic, no powiedzcie same. Moim zdaniem bardzo ładnie ta maskara wygląda.
Nie mogę się doczepić do niej, nie wiem. E, powiem Wam tak, że słyszałam opinię właśnie, że dziewczyny się skarżyły, że się bardzo osypuje. Natomiast Szusz mówiła, że przy jej pierwszej maskarze nic takiego też się nie działo. Dopiero przy drugiej. Więc ja się ogólnie do tej maskary, przynajmniej do tego egzemplarza, który ja mam, nie mogę do, doczepić. Naprawdę fajny efekt na rzęsach, przy pierwszej warstwie taki bardzo naturalny, delikatny. Przy drugiej już te rzęsy są zdecydowanie mocniejsze. Przypuszczam, że jakbym jeszcze sobie tam, wiecie, troszeczkę trzeciej warstwy nałożyła, to by był jeszcze fajniejszy efekt. Nic mi się nie osypało, ładnie się utrzymuje. Jeżeli chodzi o cenę, no to tutaj wiadomo, cena jest dosyć wysoka, maskara kosztuje prawie sto złotych, natomiast no jeżeli ktoś ma ochotę sobie ją kupić, no to czemu nie? Więc ja jestem na tak, mnie się ta maskara podoba, będę jej używać, przypuszczam, że ona też troszeczkę może inaczej malować jak przeschnie, ale gdyby się coś z nią działo, że nie daj Boże zaczęłaby się osypywać bądź cokolwiek, cokolwiek innego, to Wam oczywiście dam znać, natomiast przy pierwszym wrażeniu, pierwszy test, Jak, na, jak dla mnie naprawdę fajna maskara. Porządnie, porządne opakowanie, porządny produkt w środku. Cena no niestety taka, a nie inna, natomiast że produkt jest amerykański, no to wiadomo, troszeczkę, troszeczkę cena jest wyższa niż za granicą. No i oczywiście Sephora też pewnie narzuca jakąś swoją marżę, no więc cena robi się taka, a nie inna. Natomiast ja jestem na tak. Dajcie znać, czy Wy używałyście tej maskary i co Wy na jej temat sądzicie. Stwierdziłam, że zrobię test dwudniowy, bo mi nie dała żyć po prostu ta maskara, że nic się z nią nie dzieje. Więc myślę, że te dwa dni testu Wam się podobały. Jeżeli cały test Wam się podobał, to zostawcie oczywiście kciuki do góry, będzie mi bardzo miło. Nie zapomnijcie o subskrypcji mojego kanału i widzimy się w następnym filmie. Buziaki, pa pa!